Siemaneczko, witam was serdecznie. W zimowej scenerii, 19 grudzień, godziny poranne. 3,5 godzinki dziś w terenie. Rzeźko, chyba 7 stopni na minusie, ale gleba super. Drugi dołeczek. Tutaj pod drzewkiem był śmieciuch akurat. Guziczek chyba. A, kalesoniek na początek. No i zobaczymy, co tu będzie. Mam nadzieję, że coś fajnego wpadnie. Jakiś tam grill jest w planach. <laughs> Odkurzyłem mój stary grill. Jest karkóweczka, także za jakieś 2 godzinki, no może pod koniec nawet wypadu, zrobimy tego grilla. Jak na razie nie przedłużam, lecę. Zobaczymy, co tu dzisiaj będzie. Kolejna ciekawostka. Nakrętka od granatu ręcznego. Fajna, cała. No super. Niedaleko nakrętki jest moneta. No fajnie. Są dwa feningi w fajnym stanie. Troszkę ją przemyłem w śniegu. 1852 rok. Pierwsza monetka zaliczona. Druga monetka wpada. O, jeden fenik. Cesarstwo Niemieckie. Jest monetka, ale tak słabo biła. Przypuszczam, że to dyszka z cesarstwa, one tak lubią bić. Te, dyszka. Zatarty orzeł.
No, trzecia monetka w nawet fajnym tempie. Słuchajcie, była monetka, był sygnał znaczy, ale tak płytko, że aż nie wierzę. Spojrzałem, bo sądziłem, że fening. No jest sreberko. 24 albo 48. Zaraz zobaczymy z bliska. 1780 chyba drugi rok. No ale fajnie, fajnie się zaczyna. 24. Jeszcze ucieka. No i super. Z tego co pamiętam, ostatnio też tutaj. Gdzieś na tym obszarze wpadła tu 24 jedna. No zobaczymy, kręcę się tu dalej. Przyjemny sygnał. Mam nadzieję, że nie kolejna łuska, bo trochę już wpadło ich. Co to? Jakiś taki wywijas. Piękny sygnał. Nawet aż za piękny. O, zobaczcie. Nic nie wskazywało, że będzie złom. No ale element okrągły, także świetnie. Wykrywka daje się nabrać. <laughs> To jest kawałek złomu. I takie tereny. No może tym razem. Miejscami ziemia bardziej zmarznięta. Ogólnie, jak zauważyliście, zapomniałem butów. I śmigam sobie w adidaskach. Ale ciepłe skarpety są także nieźle. No jest jakaś moneta.
Przełączę się na telefon. Zobaczymy z bliska. Co to będzie? Boratynka? Chyba tak. Ach, nieczytelna monetka strasznie. No nie wiem, ale obstawiam, że boratynka. No nic, fajnie. Kolejny moniak. Kolejny sygnał. Już widzę chyba naparstek. O, calutki naparstek. Strasznie słaby sygnał. No, sprawdzamy. Aj, coś głęboko. I przypuszczam, że coś małego. Jest moneta. Chyba boratynka kolejna. Ale widzę, że dosyć fajna. Ładny stan. O, całkiem przyjemna. Boratyneczka litewska. A gdzie uciekasz? Chociaż tak troszeczkę śmierdzi mi to. Śmierdzi mi to falsem. Ale fajnie, kolejny moniak. Ja się zaplątałem w te gałęzie. Kolejny sygnał. Również taki słaby, ale muszę się tu uwolnić. O, bardzo podobny.
Pod korzeniem, nie? Jak zwykle. Kuleczka. Tym razem. Widać, w nic nie uderzyło, bo równa symetryczna kula. Pod takim wielkim... To chyba dąb. Całkiem ładny sygnał. No dobra, już widzę łuseczka. Tym razem jest tych śmieci. Znaczy śmieci. Jako takich śmieci nie ma. W większości łuski, jakieś druciki miedziane. Także nie ma tragedii. A, słuchajcie, coś bardzo głęboko siedziało. Nie wiem, czy to monetka. No, sygnał taki sobie. Przemyjmy to trochę w śniegu. No ale obstawiam dyszkę, nie? Z cesarstwa. Słabiutki stan, ale chyba dyszka. <laughs> Słuchajcie, chyba się zgubiłem, straciłem orientację. Kompletnie cały jestem ze śniegu, bo gdzieś po jakichś haszczorach latam. Ja muszę spojrzeć zaraz na mapy Google, gdzie się znajduję, bo nie kojarzę tego terenu. No szukam auta powoli, żeby się rozbić z tym grillem. Pierścioneczek wpada. Zobaczcie. No, coś ładnego może być. Jakby serduszko. W serduszku. Jakiś wzorek. No, tak wygląda z bliska. Nie, muszę go domyć. Czy tam czasem czegoś, jakiegoś wzorku nie ma? No ale ładny. Całkiem niedaleko tego pierścionka.
Taka klamereczka. O, to będzie chyba jeden z ostatnich sygnałów. Tutaj przy tym pniaczku, przewalonym drzewku rozbiję sobie grill. Ale najpierw kopniemy, zobaczymy co to. Przed chwilką wpadł guziczek i łódeczka z Mausera. Kuleczka. No, kuleczka też wpadła przed chwilką. Także trzecia kula. No nic, rozpalam grill. Posilę się, no i zmierzam. Wydaje mi się, że już troszeczkę kojarzę. Widać tam bardziej przerzedzony las, także chyba. No i co, słuchajcie, karkóweczka się grzeje. Ja też się trochę zagrzeję, rękawiczki wysuszymy. Posilę się i zmierzam w kierunku auta. Było co było. A, kilka monet, chyba z 8 sztuk. Także nie jest źle, nie ma tragedii. Zresztą fanty nie zawsze muszą być. <laughs> Ważne, że jest czas, żeby sobie trochę połazić. No, pogoda jest jaka jest, ale <laughs> detektorysta niezłomny się nie poddaje. Siemanko, witam was już z domu. Podsumowanko króciutkie, chociaż nie ma tutaj zbytnio <laughs> co pokazywać, ale mam kilka fajnych rzeczy, ale to zaraz. Kilka monet. Nic ciekawego, jakaś zajechana boratynka. Cesarstwo niemieckie, tutaj jedna moneta niedoczyszczona, ale wydaje mi się, że chyba fening. Całkiem ładna dwufeningówka pruska. No, srebereczko wpadło. 24. część talara. Boratynka. Całkiem, całkiem szkoda, że tak nierówno wybita, bo całkiem ładny stan byłby. No i ten pierścioneczek, który wpadł praktycznie na sam koniec. No, okazał się nawet ciekawy. Tutaj jest data. Wydaje mi się, że 1914, 17. A z drugiej strony 18. O, sam środek też pewnie był zdobiony. Może jakieś inicjały. Coś tam się wyłania, jakby jakaś korona. No fajna rzecz. Ale mało tego. No dobra, pokażę wam teraz trochę fantów z wymian. Zobaczcie, jak się prezentuje moja skromna kolekcja psich numeratorów. Ostatnia wymiana z Łukaszem. Całkiem sporo mi tutaj kolega dosłał tych numerków. No fajnie się to prezentuje. Myślę nad jakąś wystawką małą już. No w większości tutaj widzicie powiat Lipno. Ale są fajne sztuki. Tutaj też Warszawa. O, gdzieś tam Kępno widziałem też. Płońsk. Właśnie. Kolejna wymiana od Pawełka z Płońska. Również psi numerator, psi identyfikator. No tutaj perelek. 61 rok, tutaj ciekawy, bo Warszawa, Żoliborz, 1930. Do wyprostowania. Oprócz tego kolega z Oszalu takie fanciory mi wysłał, sreberka. No, <laughs> piękna rzecz. Klamra Wehrmachtu. Jeszcze raz dziękuję, kolego. Łycha, szkoda, że tak zagięta. No kiedyś też udało mi się widelec znaleźć Luftwaffe w podobnym stanie. Taki zawijas. Chyba nawet nie będę próbował go prostować. Haczek mundurowy. Niestety golas. No i monetki, zobaczcie tutaj, co kolega mi nadesłał. Trochę Rosji, której u mnie nie, no raczej się nie wykopie. Nawet nie wiem, czy to są jakieś, czy to jest kopiejka tutaj, pieniężka, no nie wiem. <laughs> Nie występują te monetki u mnie. Kilka kopiejek w karierze wykopałem. Piękny grosik z miedzi krajowej. Zobaczcie, jaki stan z tyłu. Piękna sztuka. Kolejny grosz.
Tutaj już Księstwo Warszawskie. No i srebra. Kopieczki. Piętnastka, tutaj gdzieś była dyszka. Nie, przepraszam, tutaj Królestwo Polskie. 5 groszy. Tutaj 20 kopiejek. Dyszka. Tutaj miedziaczek, dwukopiejówka. Również piękny stan. No i tutaj kolega sam przeszedł siebie. Monety nigdy na oczy nie widziałem na żywo. Moneta krzyżacka. No piękna sprawa, jeszcze raz. Dzięki wielkie, kolego. No i dwie kwestie. Dwie kwestie do omówienia. Na kanale naszego stowarzyszenia niedługo wleci konkursik od Zwiadowcy Historii. Także wyczekujcie. Druga sprawa, gramy w tym roku również z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Tutaj w linku pod filmem jest licytacja jednego dnia z naszą ekipą, z naszym stowarzyszeniem w terenie. No, oprócz konkursiku od Zwiadowcy Historii na pewno przy okazji zbliżających się 500 subskrypcji na kanale naszego stowarzyszenia też pewnie jakiś odrębny konkursik się ukaże. Także wyczekujcie, no kurczę, ten nowy rok mogę, no nie będę tutaj zdradzał szczegółów, ale na pewno będzie grubo, jeśli chodzi o wypady, jeśli chodzi o jakieś projekty, naprawdę no grube projekty, nie będę tutaj zdradzał szczegółów. Mogę Was jedynie zaprosić do subskrypcji, do oczekiwania na nowe filmy u mnie, jak i również na kanale naszego stowarzyszenia. Dobra, tyle, nie przedłużam. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za uwagę i do następnego.